Witam Was, moich widzów, 22 listopada. Ciągle mam 74 lata. Czas płynie sobie tak dosyć powoli, a ja się czuję, jak gdybym miał tych lat coraz więcej. Dzisiaj w nocy no, praktycznie prawie nie spałem. Nie wiadomo dlaczego złapały mnie bóle brzucha w tym miejscu, poniżej żeber, a powyżej pępka. Jakiś taki dziwny ból. No, miałem co prawda potem takie krótkie rozwolnienie jedno. No ale no, zdrowie się sypie. Trzeba dbać, trzeba trenować. Rozpoczynam pierwszą serię przysiadów. Być może zaszkodził mi ten chleb ze smalcem i czosnkiem, ponieważ w czasie tego lekkiego rozwolnienia zapach czosnku był bardzo wyraźny.
I do tej pory mam odbijania od żołądka. Zresztą przy przysiadach to takie odbijania to są jak gdyby normalne. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Jak widać, dołożyłem po 5 kg, czyli jest teraz tylko 58 kg. Ciekawe, jaki będę ten nowy ja na ten rok 2024. Tytuł optymistyczny. Następna seria 68 kg. <clears throat> Pytacie się mnie, co jem, a więc jem wszystko. 6 razy po 20 deka mięsa.
I do tego mięsa jest jedna albo dwie kromki chleba. A dzisiaj zamiast chleba zjadłem talerz zupy grzybowej z makaronem na gęsto. I teraz to mi się odbija. Następna seria, ciężar zwiększony, 78 kg. Zrezygnuję z podejścia do 88 kg. Na tym zakończę te przysiady. No i ostatnie ćwiczonko.
I tak to jest. Na tyle mnie stać. Rozciągnę jeszcze tylko te mięśnie. Kiepsko. Starość, nie radość, jak to mówi przysłowie.